Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie w następnym filmie na kanale K K Mehink. Przed odcinkiem było chodzenie jeszcze w jaskini na poziomach normal. A będzie słonecznie. No i znowu po dłuższej przerwie nie wiem, co miałem robić. I, i dostałem achievement Move In. Czy on jest za osiągnięcie, za powiększenie mieszkania. Oraz też czwarty poziom miningu. Tam była nowa receptura, nie pamiętam już jaka, oraz plus jeden do kilo. Najpierw zbiorę te blueberry. To pójdę do Clint'a rozwalić te przedmioty. Ale nawet, że była długa przerwa, nie znaczy, że nic nas nie może zaskoczyć. Od nagrywania oczywiście mam na myśli, bo tam wy to widzieliście film niedawno. Miejmy nadzieję, że niedawno, bo nie jestem pewny, kiedy ten film będzie wrzucany. Jeszcze. Robiony jest trzynastego września. Ale coś nie widzę piorunów. No właśnie chodziło o to, że burza zaskoczyła. Chyba że to sam deszcz miał być. Też to jest możliwe. Albo potem się obudzę piorun. Może zdążę. I teraz tak. Mm, to zrobimy tak. A jak to się robiło? To się robiło... Tego nie widzę nigdzie. O, jest. piętnaście drewna, piętnaście kamienia, red crystal i copper bar. To dlatego poszedłem to zbierać. Mm, mam dwa irt krystale, mam też to. No to idziemy do piekarnika. Jednak jest burza. Już myślałem, że nie, jednak jest burza. Nam nic nie da w sumie. Tylko czy jest jakiś węgiel? Powinien być.
No jest węgiel, jest węgiel. Tu przepalimy sobie... Tak, bo od razu na coś innego jeszcze miałem mieć. Teraz mi wyleciało niestety z głowy, co to było. A, panie strachu, ja chcę tu przepalać. Teraz tak, sprawdzę Community Center. Spring to wiadomo. Summer skończyłem, ok. Tutaj miałem coś. Nie zaniosłem tego, a miałem. Mm. Ty to te wielkie muszą być, no nie. Ale coś z tego miałem. Na pewno to i jeszcze chyba coś było z tego. Z craft roomu tutaj nic więcej nie ma. No i dalej już chyba nie ma co sprawdzać. No tu ewentualnie. To jest na lodowych, to można łatwo zdobyć. Na tych śnieżnych. A to już jest na ognistych. To tym się na razie nie zajmuję. Chociaż w sumie nie, można już kupić chociaż ten jeden. To wtedy będę miał... Ten zwiędł? Bo siano, znaczy siano, zboże też będę musiał za, e, akurat zabrać. A nie, to rośnie po prostu, okej. A tylko teraz pytanie, czy mam wystarczającą ilość. Mam dziesięć. No to od razu sprawdzę te w skrzynkach, czy nie mam tego. Mam jeden. To wszystko. O, mamy to. Super. To mogę sobie... A, jeszcze drewno i kamień. Drewno i kamień zostawiamy. I zaniesiemy to.
I teraz tak, jeden będzie tu, a drugi musi być tu. Będzie jeden i to będzie dwa. Muszę jednak ściszyć te dźwięki, bo strasznie to jest wkurzające, jak, jak słychać te grzmoty. No chyba, no te ciche to nie, ale jak są te głośniejsze, no to już naprawdę nie jest to fajne. Gorzej to będą mieli, będziecie wy mieli, bo tu już nic nie poradzę, ale tylko sobie mogę ściszyć to. Chyba że momenty tych będę ściszył, chociaż czasami mówię podczas piorunów z drugiej strony. Także to zanosimy, zanosimy też zboże. Myślę, że możemy już niektóre pokupować. dwadzieścia pięć jeszcze nie mam. Ale mam dziesięć właśnie. U, piorunochron. Świetnie, już jeden będę miał. I tu jeszcze jedno. I tak teraz zdobędę sporo pieniędzy. To mi tylko ten ostatni zostanie. Idziemy jeszcze rozbić, rozbić te. I to będzie koniec tego dnia. Co tu mamy? Spice Berry. Hmm. Zobaczmy, my tu właśnie możemy to zobaczyć. O, a to. Ja to mam u siebie. To musimy tylko lich znaleźć potem.
Problem jest taki, że, że do jej mieszkania nie da się wejść. Do jej domu znaczy się, bo ona niby tam ma swój uniwersytet, znaczy nie uniwersytet, ale jest zablokowany ten dom. W skrócie to powiem. I dlatego to może być problemem. Ale przy dobrym powodzeniu się to jak najbardziej uda. Ale najpierw to idę rozbić. Tego nie trzeba w ręce trzymać nawet. Hmm. Akurat nie było to dobre rzeczy. Tym razem się nie trafiło. Okej, jesienią to użyję. W sumie dobrze, że jest deszczowy dzień, a pewnie w słonecznym so-, a, tu mam nawet. W słonecznym sobie pewnie wyjdzie, to wtedy po prostu damy. Przypomniało mi się też teraz, że nie nakarmiłem tych. Zebrałem jajka, a nie nakarmiłem. A nie, zostało się. A już jest, to już biorę.
Także dzień uważam za skończony. No, jeszcze jedne i będę miał na ten, na te pieniężne te całkowicie. A. To są chyba te summer e, seedy. Już nie pamiętam naprawdę, co zasadziłem tutaj. A, tu ten spryskiwacz wrócił. No trochę to podlewanie faktycznie zajmuje. Ale teraz ważna rzecz jest taka.
Musimy załatwić dzisiaj kilka rzeczy. Ryb już nie będziemy łowić w ogóle. Do końca lata. My musimy tak, przede wszystkim znaleźć lich. Potem sprzedam tą kukurydzę. Bo nie wiem na pewno. Nie tylko semili mam dwa. A, czyli ani jednego nie mam. Albo dobra, w tym czasie. Nie złapię tej ryby, czy złapię? Zobaczymy. Jakby próbuję się ode mnie oderwać. Chyba damy radę. To już wiemy chyba dlaczego. No i nie ma. Może o dwunastej wyjdzie.
Tak. Jest, świetnie. Ciekawe, czy w ogóle coś przychodzi z tego, jeżeli chodzi o te... Tak, jedno przyszło. Bo żadnej jeszcze prezentów nie dawałem. Tak po prostu. Teraz są ważne rzeczy do sprawdzenia. W jaskini też mogę w sumie sprawdzić, na jakim poziomie jestem. czterdziesty piąty dopiero, to muszę się pośpieszyć trochę z tym. Znaczy pośpieszyć, no zacząć przechodzić. Oczywiście jej nie ma. No to nie sprawdzimy. Jak chwileczkę, lecimy do... Nie, nie mam tego. Znowu nic nie zrobiliśmy tego dnia. Można powiedzieć, że dzień stracony. Jeszcze z tego wszystkiego bym kur nie nakarmił. Tak, to dobrze, że mi się przypomniało o tym.
Nie zmieszczę tego. A to na sprzedaż. I to jest już koniec tego filmu. Więc dzięki. A ja już dziękuję za oglądanie. Liczę, że ten film wam się podobał. I widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.